Język angielski, fiszki, komputer, część 10, Flashcards, Computer, Part 10. Dzisiaj nauczysz się 5 słów związanych z komputerem. Każde słowo lub fraza zostanie przeczytane 2 razy. Będzie czas na powtórzenie. Następnie odbędzie się mały test, który pozwoli sprawdzić, co pamiętasz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. To naprawdę działa. Ja tak uczę się chińskiego. Powtarzam, powtarzam, powtarzam i powtarzam. A potem umiem. Today you will learn 5 words to do with a computer. Each word or phrase will be read twice. There will be a time for you to repeat. After that, there will be a little test to check what you remember. If you have a problem remembering, then you have to listen and repeat a few more times. It really works. Please repeat after me. Printer, printer, drukarka. Procesor, procesor, procesor. Projector, projector, rzutnik. RAM memory, RAM memory, pamięć RAM. Router, router albo modem, modem, router. Speakers, speakers, głośniki. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. Pamiętaj, jak nie pamiętasz dużo, to się nic nie dzieje. Musisz wrócić od początku i zapamiętasz. What is this? Co to jest? What is this?
Printer. This is a printer. I have one. What is this? Co to jest? What is this? Processor. This is a processor. What is this? Co to jest? What is this? Projector. This is a projector. What is this? Co to jest? What is this? RAM memory. This is a RAM memory. What is this? Co to jest? What is this? Router, modem. This is a modem. This is a router. Ile dobrych odpowiedzi miałeś, miałaś? Daj znać w komentarzu poniżej. How many good answers did you have? Please let me know in the comments below. That's all for today. See you later. Poland, stay classy.